Cześć. Słuchajcie, dzisiaj mamy 8 dzień lipca, pochmurny dzień, jadę właśnie do biura i w głowie mam jeszcze wczorajsze szkolenie, które miałem okazję prowadzić i na tym szkoleniu wrócił taki przykład, który dosyć często przytaczam, traktujący o tym, jaka jest rola dopytywania, jaka jest rola zadawania pytania dlaczego w projektowaniu, w tworzeniu rozmaitych produktów cyfrowych i tak dalej. I dlaczego warto w ogóle to robić. I jakby powiązaną z tą rolą badań z użytkownikami i szukaniem właśnie tej przyczyny, dlaczego niektóre rzeczy się dzieją i jakby na podstawie odpowiedzi dopiero budowanie jakichkolwiek koncepcji. Opowiem Wam to na przykładzie. Ten sam przykład, który podawałem właśnie na tym szkoleniu. Zresztą opowiedział mi go kiedyś świetny projektant UX na swoim szkoleniu, więc jakby to nie jest mój autorski pomysł, jakby co. Wszystkie kredyty idą do niego. No i teraz wygląda to tak. Wyobraźcie sobie, że macie rzekę, po obu stronach macie wioskę. Jedna wioska jest na jednym brzegu, druga na drugim. No i dostajecie jako wykonawcy jakichś różnych rozwiązań technicznych zadanie, żeby skomunikować te dwa brzegi ze sobą. Niech te dwie wioski mają opcję komunikacji. No i co robicie? No i macie informację, co macie zrobić, macie środki techniczne, żeby to wykonać, macie jakiś tam budżet i tak dalej, i tak dalej. Możecie działać. No i teraz załóżmy, że po jakimś tam czasie wybudowaliście most. Powiedzmy, że to właśnie będzie most i zadanie wykonane. No i teraz na papierze wszystko brzmi naprawdę, naprawdę spoko. Znaczy wyrobiliście się w jakimś dobrym czasie, oba brzegi są ze sobą skomunikowane, więc zadanie wykonane. I teraz możemy zadać sobie pytanie, ok, wykonaliśmy zadanie, ale czy wykonaliśmy je w sposób optymalny? No i teraz odpowiedź jest oczywiście, że absolutnie nie. Absolutnie nie zrobiliście tego w sposób optymalny, dlatego że zabrakło jednej z trzech składowych dobrego działania, dobrego projektu. I teraz jakie to są te trzy składowe? Przede wszystkim trzeba wiedzieć, co mamy zrobić. No w tym wypadku wiedzieliśmy, jest to połączenie, skomunikowanie obu brzegów rzeki, obu wiosek, więc wiemy co.
Druga składowa, no to powinniśmy wiedzieć, jak to zrobić, czyli musimy mieć jakąś wiedzę techniczną, jakieś umiejętności, żeby móc to wykonać, żeby mieć jakieś środki do tego, żeby wykonać taki cel. Więc mamy już jak. Ale brakuje jednego najważniejszego czynnika, który definiuje tak naprawdę te dwa pozostałe, a bardzo często jest pomijany. To znaczy jest fundamentalny, a mimo wszystko nieobecny w wielu projektach, w wielu działaniach, czy to optymalizacyjnych, czy budowania jakichś nowych rozwiązań i tak dalej. Czyli nie mamy odpowiedzi na pytanie dlaczego, co właściwie chcemy zrobić, po co robimy to, co stanowi cel danego projektu. No i na tym przykładzie z mostem mamy zadanie, żeby skomunikować te brzegi, żeby te wioski miały ze sobą kontakt, ale nie wiemy dlaczego. Co jest taką kluczowym powodem, że ten projekt ma się odbyć? Nie? Po co jest ta komunikacja? Jaki jest cel nadrzędny? No bo jakby samo skomunikowanie, cel tego projektu nie jest celem samym w sobie. Był drogą do jakiegoś innego, szerszego celu. No i teraz, nie znając odpowiedzi na to pytanie, robimy rzeczy po prostu nieoptymalne. No bo równie dobrze mogliśmy skomunikować te brzegi, nie wiem, za pomocą na przykład łatwego dostępu, nie wiem, do internetu, za pomocą, nie wiem, telefonu, za pomocą łódki po prostu, która byłaby gdzieś tam przy jednym czy przy drugim brzegu i można by było przepłynąć, tak? A może w ogóle jeszcze, nie wiem, można było zrobić jakiś inny sposób, nie wiem, komunikacji, nie wiem, dźwiękowej, werbalnej, czy jakiejkolwiek innej, nie? Także było bardzo dużo rozwiązań, zostało wybrane to, no i ono nie jest ani optymalne czasowo, ani optymalne budżetowo, ani w żaden inny sposób nie jest optymalne, ponieważ zabrakło tego dlaczego. Nie wiemy, czy te osoby chcą się skomunikować, bo chcą ze sobą po prostu móc porozmawiać, czy chcą przesłać sobie, nie wiem, jakieś towary, czy po prostu fizycznie znaleźć się po drugiej stronie. Tak naprawdę tego nie wiemy. Jeśli tego nie wiemy, no to nie możemy zrobić czegoś optymalnie. No i teraz jak to odnosić do badań, jak to odnosić do projektowania? Przede wszystkim musimy zadawać to pytanie, dlaczego coś robimy. Jeśli na przykład optymalizujemy sklep i chcemy dodać jakiś nowy moduł, powiedzmy o jakichś funkcjach promocyjnych, który teoretycznie może gdzieś tam pomóc zoptymalizować na przykład konwersję, ale nie wiemy tak na dobrą sprawę, dlaczego to robimy, dlaczego to może mieć znaczenie dla tych użytkowników, na jakie problemy odpowiada, nie? Dlaczego w ogóle w tym kierunku myślimy, nie? Jeśli nasze myślenie jest tylko, żeby zrobić, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie, tak? No robimy to po to, by więcej zarobić, ale nie bierzemy pod uwagę tego, że użytkownicy mają jakieś swoje cele, właśnie te takie zupełnie na wyższym poziomie, o poziom wyżej to jest niż nasze pomysły. Nie? No to wtedy realizujemy tylko jakieś tam cele techniczne, realizujemy jakieś pomysły, no ale to jest trochę takie strzelanie, to jest takie działanie, ale bez zadania pytania dlaczego. Nie? No, robimy, bo chcemy, bo próbujemy różnych rozwiązań. O, to jest odpowiedź. Na to nie może być optymalne biznesowo.
Przypomniał mi się w ogóle taki dowcip i to jest chyba jeszcze lepsze niż ta cała historia, bo krótsze i trochę zabawniejsze do tego. Słuchajcie, jest sobie matka i córka. No i matka gotuje taką pieczeń, taki wielki kawałek mięsa, bierze nóż, no i obcina go tak, żeby z niego się zrobiła taka kostka. Nie, po prostu musi być równa kostka i tak dalej. No i dużo ma tych takich spadów tego mięsa, sporo mięsa się marnuje, no nie da się już z nim nic tam zrobić. Wyrzuca te fragmenty gdzieś tam do kosza, no i ma tą idealną kostkę, wkłada ją do takiej dużej brytwanny, no i tam, nie wiem, wkłada do piekarnika, czy gdzieś się tam wkłada brytwanny. No i zaczyna to piec. No i ta córka tak ogląda to, uczy się też sztuki gotowania, no i pyta, no, mamo, czemu tyle obcięłaś tego wszystkiego? Czemu tak w kostkę to trzeba? No i matka tam, nie zastanawiając się długo, mówi, no, że tak trzeba, nie? Tak trzeba, tak robiła babcia, więc tak musi być. No, córce to nie dawało spokoju, poszła do babci, pyta się, dlaczego tak to obcinają. A babcia mówi, że no tak trzeba, no, prababcia zawsze tak uczyła, zawsze tak robiła, wtedy jest po prostu lepiej, tak trzeba robić. A jeszcze to jej nie satysfakcjonowała ją ta odpowiedź. Od babci poszła do tej prababci, no i pyta, słuchaj prababciu, powiedz mi, czemu ty tak obcinałaś zawsze to, czemu to tak trzeba z tą szynką robić? No i prababcia mówi, słuchaj, to nie jest tak, że trzeba, to kiedyś to nie było za dużo garnków, ja miałem taką brytwankę, do której tylko pasowała kostka, więc obcinałam, no bo nie było jak ugotować, ale wy teraz to macie różne brytwanki, pełno tego w sklepie, wszędzie dostępne, no, że możecie nie marnować tego mięsa, obcinać jak chcecie. I to jest bardzo fajna historia, pokazująca też rolę pytania dlaczego. Jeśli coś robimy tak po prostu, bo gdzieś tam pojawiają się jakieś pomysły, może przeczytaliśmy jakieś opracowanie branżowe, może gdzieś pojawiło się w zespole na jakiejś burzy mózgów i tak dalej, i tak dalej. Na różne sposoby, ale nie dochodzimy do sedna, po co to robimy, po co chcemy coś dodawać, po co chcemy coś modyfikować, jakie potrzeby chcemy zaspokoić, dlaczego akurat te i tak dalej, i tak dalej. No to mamy to samo co z tą szynką, po prostu wkładamy, obcinamy tę kostkę, marnujemy bardzo dużo mięsa i na końcu robimy coś trochę bez sensu. Coś, co działa mimo wszystko oczywiście, w mniejszym lub większym stopniu, no ale nie jest to optymalne, a na przecież ideą optymalizacji jest zrobić właśnie to, żeby to stawało się optymalne i żeby podejmować właśnie te działania. Z tą myślą Wam zostawiam, podejmujcie optymalne działania, pytajcie, dociekajcie, pytajcie wielokrotnie dlaczego, tak żeby dochodzić do do sedna spraw. Jeśli nie możecie siebie, że tak powiem, zapytać o to i dojść, skąd macie taki pomysł, wątpić jakby w ten swój pomysł w ten sposób i szukać optymalnych rozwiązań, to na przykład weźcie do tego użytkowników, weźcie respondentów, zasięgnijcie języka, zapytajcie ich, czego oni potrzebują, szukajcie tej odpowiedzi w nich i wtedy będziecie działać dużo bardziej optymalnie. To wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia. Cześć.